Siemanko, z tej strony Epokawerci. Dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z serii Dolina na Modach. Tak, stoicie przy moim domku, który zbudował mi Lanzer. I tak, aha, tutaj będziemy sobie mieszkać. Jeszcze nic tutaj nie mam, mam tylko skrzynki powkładane, bo przed chwilą sobie je zrobiłam. O, tu sobie będzie, tu będzie cobble, tu będą rudy. Jeszcze przypalone i nieprzepalone. Piecyk położę sobie tutaj. O. Tutaj. A tutaj na razie będzie to wszystko, co mam. Jeszcze to nie wszystko, bo jeszcze mam... O, teraz zamkniemy drzwi. O, home, teraz mam ta tutaj, o. To jest domek. Jak zaraz zobaczycie. O, nie jest on mój. Ale jest dosyć super. Tu się schodzi i tu mamy Ender Chest. Jak widzicie, to jest domek Lanzera i Adama. Weźmiemy moje diaksy. O, tu ametysty. Stół do sakli. A też wezmę. To wezmę. A wszystko wezmę, później się najwyżej przyjdzie. Okej. Mam nadzieję, że tak wszystko się nagrywa. Jeszcze zerwę, czy tylko z głosem jest dobrze. Okej. O. Ametyst. Okej, czyli tak. To, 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 to. I to. <laughs> No, mamy czekoladę. Tutaj. Czekoladę, a sobie zjemy, zobaczymy, co nam to da. Jeszcze nie jadłam. A dostałam. Odpalę. Aha. I sobie tutaj będziemy sobie zrobimy taką kopalnię na dół. Tutaj, o. Ale to chyba za chwilę. Aha. Wezmę sobie tu. A to też wezmę i niech to się przypala. Drewienko. Zrobimy sobie patyków, bo nie mamy.
Dobrze, że nie zrobiłam jeszcze kilofu, bo nie chcieliśmy. Zrobimy sobie tą siekierkę. I pójdziemy na... zobaczyć, czy będą gdzieś ametysty, bo się nam przydadzą. O, tu sobie weźmiemy tu. To, to i to. 4. I zrobimy sobie jeszcze mieczyk. Na razie nie będę robiła z diaksów, bo jeszcze się nie cieszę takim powołaniem diaksów, więc... O, dobra. I jedzenie. Jedzenie. Jedzenia mamy trochę, więc tam jeszcze jest farma. Ale weźmiemy sobie to, czekoladkę. Okej. Ups, tego się nie spodziewałam. Ale to za chwilę się naprawi, wiecie? Hop, hop, hop. O, pójdziemy, tak będzie, że to będzie raz. Do domu, to czekajcie sobie patyki. I zrobię po prostu <clears throat> kilka drabinek. Okej, mamy 6 drabinek. Drabin, więc nam tu tyle możemy zajść, a później się najwyżej stworzy ten taki. Okej, teraz będziemy, zrobimy tu, tak. I tu zejście na dół. Jeszcze sobie zrobię kill off, bo diaksowym tylko będziemy na razie ametysty zbierać. Chyba że jeszcze sobie zrobimy jeden diaksowy. I jeden ten. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że miałam więcej. Hop, hop. Hop. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba, bo nie mówię, powiem wam, że dla mnie jest przynajmniej spoko. Jeszcze weźmiemy trochę drewna. Niby jak ma się złotą zbroję, to oświetla nam, ale będziemy i tak musieli stawiać pochodnie, żeby nie... Aha. Dobra, tak, to idzie tu. Na razie tak. Na razie to tu. O, idzie tu, a to tu. I jedzenie. Tak, teraz jeszcze może zostać. Nie wiadomo, kiedy nam się co przyda.
No. I idziemy na dół na razie. Serio? Tego się nie spodziewałam, serio. Ale to tak bywa. Aha. Wiecie co? Uff, dobrze, że trafiłam. Ale tu mogą być ametysty, więc... Wiecie co? Ustawienia graficzne. To i tak to muszę zrobić. Najwyżej troszeczkę będą lagi. Mają dziecko, dobrze. O. Bym tego nie zbierała, ale... Wiecie, lepiej, jak to mówię, pozbierać. Idziemy tędy. Siu. Ktoś tutaj był, a tego się nie spodziewałam. A, bo pewnie jesteśmy pod domkiem. Ale my tędy pójdziemy sobie. Może coś nazbieramy, może nie. Najwyżej wrócimy do domu. Z nieudanych łowów. No serio? Zawsze muszę natrafić na przeszkodę. Dobra, idziemy tu. Chyba już nie powinna woda. No. A dobra, mamy 2 kilofy, to na razie możemy tym. Ametyst! Jeden, mamy już od ametyst. Czyli mamy już 3. Musimy zbić trochę z trasy. Ale wydaje mi się, że to się nic nie stanie. No chyba, że będzie ametyst. <laughs> 2, 1. Okej, dobra. Musiałam zrobić krótką przerwę. Ale już jest wszystko w porządku. I możemy dalej. Tutaj. O Jezus! I widzieliście ile ametystów? Ale dużo ametystów.
1, 2, 3 ametysty. Ale jaja. <laughs> Ale się cieszę, nie umiem tego wyrazić słowami. Jeszcze pójdziemy na dół i do góry. Wyjdziemy na dół. O nie, idzie zombie. Haha, 3 ametysty. 3 ametysty w jednym. Już mamy 3 i to jest czwarty ametyst. Czekajcie, bo taki laczek. Mam tutaj to, co trzeba. Okej. Mam go? Mam. 4 ametysty. Panowie i panie. Mamy 4 ametysty. Z tego jeszcze mamy do góry. Okej. Teraz idziemy do góry. Zombie! Chodź, czekam na ciebie. Hej, tylko żeby mi do lawy nie wpadł. Bo będą jaja. Okej, jest jeden. Teraz następny. Hop, hop, hop. Okej. Ametyst! I ametyst. Oj, sorry. Nie to miałam nacisnąć. Ja, patrzcie, 5 ametystów, 6. Jesteśmy normalnie w niebie. <laughs> Oj. Wow, trzeba coś jeść, bo się... Nie no, ale super. Patrzcie, zrobimy home. I później back. O. O. Patrzcie, jeszcze mi tu coś robią tutaj w domku. Poczekajcie, bo się nie weszło. Mamy 8 ametystów, więc jest dobrze. Dobra, jedzenie jeszcze weźmiemy. I idziemy back. To jest fajnie, że... O, widzicie? To się przyda. A my kopiemy dalej.
Ale mi po głowie taka piosenka, Happy się nazywa. Wezmę ją tam w opisie. Śpiewaliśmy ją na angielskim i po prostu mi teraz w głowie. Dobra. Świta. I dalej, no. Bo to do mnie. No. Okej, poczekajcie. Mamy następny ametyst. Okej, poczekajcie. Audacity. Głos wasz. Wow. Okej, no to chwilkę takiego jakby takiej przerwy i zaraz się widzimy z powrotem.
Okej, a więc dziękuję za oglądanie. Niestety nam wyłączyli serwer, jak to widzicie, Dolina na Modach jest wyłączona, więc no bywa. No to do zobaczenia w następnym odcinku, pokażę wam itemy w nim. Na razie i cześć, pa!